Dlaczego warto zostać strażakiem?
Bo za mundury panny sznurem.
Bo ratują zwierzęta.
W każdej chwili można na nich liczyć.
Bo chcę być wysportowanym.
Są odważni i idą tam, skąd inni uciekają.
Bo prowadzą działania prewencyjne i edukują o bezpieczeństwie.
Dlaczego warto montować czujkę tlenku węgla i dymu w naszym domu? Bo jest to proste urządzenie, które pozwoli nam wcześniej wykryć zagrożenie, przez co uratuje nam zdrowie i życie.
Nie bacząc na swoje bezpieczeństwo, niosą pomoc potrzebującym.
Bo wiedzą, jak skutecznie udzielać pomocy medycznej.
Bo dbają o symbole narodowe i krzewią patriotyzm.
Bo ich dewizą jest Bóg, honor, ojczyzna.
Ślubuję ze wszystkich sił służyć ojczyźnie ofiarną pracą w szeregach Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej. To służba innemu człowiekowi, która daje satysfakcję.